Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszych potyczek z grami, filmami, książkami i innymi dziwnymi rzeczami związanymi z kosmosem. Teraz dalej testujemy tablet NVIDIA Shield K1 i na nim będziemy się dzisiaj pastwić dalej nad grą Grawitacja. Został nam tam jeden rozdział, naprawa stacji kosmicznej, i pomyślałem sobie, że wykorzystam ją, żeby powiedzieć Wam trochę o zasadach dynamiki Newtona. To bardzo ciekawy temat, który może przydać Wam się w szkole, w życiu codziennym, albo gdy przypadkiem pojawicie się na przykład na stacji kosmicznej, albo gdzie indziej w kosmosie. Także włączamy sobie w tym momencie grawitację. No dobra, odpalamy sobie naszą grawitację. Grawitacja. Gravity Don't Let Go. Już wiemy, że Sandra Bullock jest tutaj naszą astronautką. Ostatnio robiliśmy pierwszą misję, czyli ratunek i powrót oraz ostatnią kontrolę nad Sojuzem. No to teraz sobie wejdziemy w naprawę ISS i zobaczymy, co też tam trzeba będzie zrobić ciekawego. A ja postaram się Wam wytłumaczyć przy okazji tej gry, czym są trzy zasady dynamiki Newtona. Niektórzy, którzy już do szkoły nie chodzą, mogą sobie przypomnieć, o co tam chodziło, natomiast ci, którzy do szkoły jeszcze chodzą, mogą z tego skorzystać. Ok, tu widzimy naszą astronautkę, wyszła właśnie ze śluzy powietrznej i zabiera się już za naprawianie stacji kosmicznej. Co tu trzeba zrobić? Napraw uszkodzone komponenty ISS. Bla, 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 bla. Ok, trzeba wracać co jakiś czas do śluzy powietrznej, żeby uzupełnić zapasy tlenu. No ok, tlen jest w przestrzeni kosmicznej jak najbardziej przydatny. Aha, rozumiem. Tam nam na zielono pokazuje nam, gdzie jest uszkodzone miejsce. Na fioletowo, różowo, amarantowo. W sumie to chyba amarantowy. Mamy zaznaczoną śluzę powietrzną. Jakiegoś widzę, że limitu czasowego chyba nie ma, więc możemy sobie na spokojnie podlecieć do usterki. Ok. Skoro ogranicza nas tylko tlen. Stop, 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 stop się. Trochę zakręciłem. No to wyjaśnię Wam w tym momencie już, na czym polega pierwsza zasada dynamiki Newtona. Aha, tutaj do naprawienia mamy panel słoneczny. Teraz obrócę się, żebyśmy widzieli Ziemię. Dobra. Mamy tutaj niejako dwa układy. Mamy Ziemię, wobec której się poruszamy, i mamy stację kosmiczną, wobec której w tym momencie nie poruszamy się w ogóle, z tego co widzicie. Po prostu wyrównaliśmy prędkości, ale załóżmy, że Ziemi po prostu w ogóle tutaj nie ma. Będzie nam łatwiej to wszystko zrozumieć. Mamy sobie stację kosmiczną i mamy naszą astronautkę. I to jest nasz ośrodek. Pierwsza zasada dynamiki Newtona. Mamy 50% tlenu. Może cofnijmy się jednak lepiej do śluzy powietrznej.
Żeby w razie czego na bieżąco uzupełniać sobie tlen. Okej. Spoko. Teraz stop. Odwracamy się. Trochę do góry i nic nie widzimy oczywiście. Dobra, jest jakiś prześwit. <clears throat> Okej. Niech ona sobie naładuje zapasy. A my wracamy do pierwszej zasady dynamiki Newtona. Mówi ona, że jeżeli na ciało nie działa żadna siła lub siły działające równoważą się, to ciało takie pozostaje w spoczynku albo porusza się tak zwanym ruchem jednostajnym prostoliniowym. No i dokładnie właśnie tutaj mamy to. Rzeczy, powiedzmy, że są leniwe. Lubią zachowywać stan, w jakim są. Jeżeli nie działa na nie żadna dodatkowa siła, czyli tutaj na przykład nasza astronautka zatrzyma się, tak jak w tym momencie, i wyrówna nasze prędkości ze stacją kosmiczną, to pozostanie tam, dopóki nie zadziała na nią żadna siła. Natomiast jeśli, tak jak teraz, odpalimy na chwilę nasze silniczki, to zadziałamy na nią przez chwilę siłą i wprowadzimy w ruch jednostajny, prostoliniowy. O, i właśnie się nam odbiła. No to oznacza, że będzie się poruszała po prostej z tą samą prędkością. Oczywiście tak jak w tym przypadku, jeżeli nie natrafi na żadną przeszkodę oraz pomijając wpływ grawitacji Ziemi, która będzie zakrzywiała ten tor. No ale tak jak mówimy, za ośrodek przyjęliśmy sobie tutaj naszą stację kosmiczną i naszą astronautkę. I znowu się oddaliłem od śluzy powietrznej i może nam się skończyć tlen. Czyli jeszcze raz, działamy delikatną siłą przez chwilę. Po prostu nadaliśmy prędkość naszej astronautce i ona tak będzie sobie lecieć, lecieć i lecieć. To samo mielibyśmy w przypadku lodowiska, tak? Jeżeli na lodowisku odepchniecie się, to będziecie jechać. Tylko tutaj tarcie, opór powietrza oczywiście po jakimś czasie zwolnią, spowolnią nas. A tu w przestrzeni kosmicznej mamy idealne warunki, żeby przetestować sobie właśnie te fizyczne właściwości zasad dynamiki Newtona. Okej, dobra, bo chrzanię i gadam, a nie gram. Naprawmy to, co mamy naprawić, tak? Dobra, stop, trochę w dół. Stop. Musimy się dostać do tego panelu. Tam.
O wiele łatwiej byłoby, gdyby stacja kosmiczna, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna była po prostu taką tuleją. Okej, przyciśnij na tym kółku, a naprawisz komponent. Dobra, tutaj widzimy, że musi zespolić ze sobą z powrotem... Uła, czymś oberwaliśmy. Zespolić ze sobą z powrotem panel słoneczny, którego w sumie nie naprawiła. No ale powiedzmy, że to jeszcze jest gra na Androida, można parę rzeczy wybaczyć. Stop! Gdzie pędzisz? Troszkę w bok. No coś ciężko się steruje. Ten pole, na którym się używa przycisków. Stop. Jest bardzo małe i niestety palec mi się ślizga. A gra niestety nie wykorzystuje pada, który jest do tego tabletu Shield K1 dołączony. Znaczy w sensie można go podłączyć, w zestawie go nie ma. Dobra. Weźmy tlen. Okej. Dobra, my sobie tutaj będziemy wymieniać tlen, za chwilę udajemy się do kolejnej przeszkody. No i druga zasada dynamiki Newtona nam się tutaj przyda. Mówi ona, że jeżeli na ciało działa siła, to porusza się ono ruchem jednostajnie przyspieszonym z przyspieszeniem wprost proporcjonalnym do tej siły i odwrotnie proporcjonalnym do masy ciała. No, brzmi bardzo skomplikowanie, ale oczywiście jak to w przypadku takich, ok, stop, praw fizyki wcale nie jest. Już tłumaczę, o co chodzi. Wow. Właśnie widzicie to w akcji cały czas. No mówiąc najprościej, im większą siłę przyłożymy do obiektu, czyli w tym przypadku naszej astronautki, tym szybciej będzie się ona poruszała. Jeżeli siknę tylko raz, to leci sobie z jakąś tam prędkością, powiedzmy metra na sekundę, z tego co widzę po zbliżaniu się do naszego obiektu. Ok, pojedźmy trochę w dół. Natomiast jeśli przyparuję mocno, no to zobaczcie, o ile szybciej się wtedy porusza. O, oczywiście muszę też odpowiednio dużo siły włożyć w to, żeby zatrzymać taką naszą astronautkę. Okej. Gdzie to jest? To chyba jest w ogóle ten taras naukowy w japońskim module laboratoryjnym. Dobra, niech ona sobie leci naprawiać.
Aha. Jak widzicie, żeby sterować naszą astronautką, wystarczają takie małe silniczki i pierdnięcia gazu, od którego się astronautka odpycha, ale już żeby poruszyć całą stację kosmiczną, potrzebujemy dużego silnika, na przykład w przycumowanym, już mi się język plącze, w przycumowanym Sojuzie. Coś tu się dzieje. Aha. Nadchodzi fala szczątków jakichś, tych satelitów pewnie, od których się wszystko zaczęło w filmie. No to musimy co, lecieć po tlen teraz, bo nam się za chwilę skończy, czyli trochę w dół, a jeszcze w dół, jeszcze w dół. No i właśnie w taki sposób, jak przed chwilą opisałem, drugą zasadę dynamiki Newtona wykorzystują, no, leć do przodu, wykorzystują, zgubiłem się, aha, wykorzystują sondy z napędem jonowym. Dobra, niech sobie uzupełnia. Tutaj w takiej sondzie ciąg silnika, czyli ta siła przykładana do sondy, jest generalnie niewielka, ale z racji na to, że silnik taki działa przez bardzo długi czas, no to sonda przyspiesza i możemy na przykład dolecieć sobie na Plutona, tak jak to miało miejsce przy sondzie New Horizons, która właśnie z takich silników jonowych, silnika jonowego korzystała. Dobra, teraz z tego co widzę, to musimy chyba przechwycić jakiś obiekt, który nam w przestrzeń uciekł. No dobra. Tak. Podnoszenie komponentów, które dryfują w kosmosie. Dobra. Musimy się zbliżyć. O kurde, teraz widzę, że nam się tutaj czas kończyć zaczyna. Jednak. I stop. Mamy to po lewej, więc musimy wyrównać nasze prędkości znowu. Skierować się w kierunku... O, stop. I mamy to kółko. Super. Obiekt podniesiony i teraz trzeba go gdzieś tam będzie zamontować pewnie, tak? Muza znowu napierdziela. Mam nadzieję, że tym razem będzie mnie elegancko słychać. Używam mikrofonu zewnętrznego. Generalnie tablet Shield ma wbudowany mikrofon, także można fajnie z niego streamować sobie i będę próbował to zrobić w styczniu, jak odpalę, ale o tym może powiem na końcu. Natomiast akurat ta gra ma tak źle z... No, podleć, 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 podleć. To chyba to małe coś na dole. Ta gra ma tak źle zmasterowany dźwięk, że niestety przechodzimy od prawie niesłyszalnych teł muzycznych do no, czegoś takiego, co po prostu zagłuszyć jest w stanie wszystko. Dobra. Mamy coś tu przymocowane. Nie wiem, myślałem, że ta antena się pojawi. O, jest na dole. Została nam minuta. Coś czuję, że nie zdążymy. W ogóle da radę przejść tę misję? Może gdybym tak nie tańczył w lewo, w prawo. Ok, zastosujmy drugą zasadę dynamiki Newtona. Przyspieszmy dosyć mocno. Ok, stop. Teraz odwracamy się w kierunku naszego obiektu. Martwią mnie te odłamy. Stop. Stop, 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 stop. Dobra. Złapane. Co to w ogóle jest? Wygląda jak po prostu coś, co zostało zmielone. Ok, w dół. W dół mamy 130 metrów. Uah. No to lecimy. A, zapomniałem o tlenie. <laughs> Nasza astronautka się udusiła. Ok. Spróbuj jeszcze raz. Ale co, od początku będziemy musieli? Mam nadzieję, że nie. O, proszę bardzo. Zaczynamy od momentu, w którym się udusiliśmy. No to super, mamy jeszcze trochę czasu, czas się wyzerował. To opowiem wam w takim razie jeszcze o trzeciej zasadzie dynamiki Newtona, ale żeby to zrobić, musimy się zbliżyć do stacji kosmicznej. Ale może nie tak szybko. O. Trzecia zasada mówi, że jeżeli ciało na ciało A, albo inaczej, bo to będzie skomplikowane. Jeżeli ciało A działa na ciało B z pewną siłą, to to ciało B działa na ciało A z siłą o tej samej wartości i takim samym kierunku, ale o przeciwnym zwrocie. No i znowu brzmi skomplikowanie, a wcale tak nie jest. O, jesteśmy blisko tego, co mamy naprawić. Dobra, to się zatrzymamy. To jest tak naprawdę też bardzo proste. Mówiąc prościej, każdej akcji odpowiada równa i odwrotnie zwrócona reakcja. Czyli jeżeli nasza astronautka odepchnie jakiś obiekt z pewną siłą, nie mam tutaj obiektu, ale załóżmy, że przed nią jest jakiś właśnie tam odłam. Na przykład to, co przed chwilą żeśmy złapali. Jeżeli nasza astronautka odepchnie jakiś obiekt z pewną siłą, to sama również zostanie odepchnięta z taką siłą, tylko zwróconą przeciwnie. Odlecą więc od siebie w przeciwnych kierunkach. No i oczywiście im większa różnica w masie obiektów, tym mniej to zauważymy. No i zaraz wam to pokażę. Odbijając się od stacji kosmicznej, bang, widzicie? Naszą astronautkę odrzuciło do tyłu. I działała na nią taka sama siła odpychająca jak... Znaczy, okej, stop, bo zaraz odlecimy za daleko. W momencie, kiedy astronautka się odbiła od stacji, zadziałała siłą odpychającą na stację, a stacja na nią.
Jednak jak wiemy już z tej drugiej zasady, siła taka... I się zaplątałem. Cholera, bo nam się tlen zaraz skończy znowu niestety. Jeszcze nie potrafię niestety tak i mówić, i tutaj grać. To jest skomplikowane. Podziwiam streamerów, którzy potrafią to robić naraz. Okej, skupmy się na razie, bo i tak widzę, że się udusimy, więc pewnie gdzieś nas tutaj rzuci. Skupmy się na razie na tej trzeciej zasadzie, żeby nie zamieszać za bardzo i jakoś spróbować to wyjaśnić. Odbiłem astronautkę od stacji, tak? Przed chwilą widzieliście to. Więc odbijając się od stacji kosmicznej, astronautka działała na tą stację kosmiczną z taką samą siłą odpychającą jak stacja na astronautkę. Ale już z drugiej zasady wiemy, że siła potrzebna do zauważalnego poruszania takiej stacji musiałaby być o wiele większa niż siła potrzebna do poruszenia astronautki. I się udusiliśmy znowu. Dlatego widzieliście, że astronautka odbija się od stacji, a stacja niejako zostaje w miejscu. Aha, jesteśmy w tym samym miejscu, więc super. A mamy ten obiekt? Mamy, jest też kółko, super. Czyli warto się udusić w tej grze, z tego co widać. Akcja musi się liczyć z reakcją. Jeżeli odepchnęlibyśmy na przykład drugą astronautkę od siebie, tak? O takiej samej masie, no to obydwie oddalałyby się od siebie z tą samą prędkością na taką samą odległość. A wiemy już z pierwszej zasady, że ta odległość byłaby nieskończona. No leciałyby tak i leciały i leciały, jeżeli żadna inna siła, czyli na przykład grawitacja planety albo czegoś innego nie wpłynęłyby na nią. Dobra, montujemy co tam mamy zamontować. Swoją drogą jakość tekstur na astronautce i na tym czymś... Wow, okej. Nie wiem, z czego to wynika, ale niech im będzie. Dobra, musimy teraz wrócić do śluzy powietrznej, żeby zakończyć misję z powodzeniem. O! I proszę bardzo. Nawet się udało. Nie wiem, czy było tak emocjonujące jak pierwsza i ostatnia misja. Znaczy generalnie gra... Już ją oceniałem, więc nie chcę tego robić jeszcze raz, bo to będzie zupełnie bez sensu. Możecie zobaczyć sobie poprzedni odcinek i tam zobaczyć, ile Karlów Saganów dostała w skali Carla Sagana, którą stworzyłem na potrzeby oceniania różnych właśnie filmów, gier i tak dalej, które będę robił, a które związane są z kosmosem. Natomiast no, podoba mi się ta fizyka, ona jak na grę na Androida jest wiadomo, że okrojona trochę i to nie jest dokładnie to, co mielibyśmy tam na górze w przestrzeni kosmicznej, ale i tak pod względem fizyki jest całkiem nieźle, jeśli chodzi o inne gry, porównując ją do innych gier. Szybko działa, no ale w sumie tablet dobry to i szybko działa. Jeszcze mi się nie zdarzyła żadna gra wymagająca, która by go jakoś obciążyła. Jak znacie taką, to dawajcie znać, spróbuję go przeciążyć. Zobaczymy, czy się da.
No i to tyle chyba. Wyłączmy Next Mission, nie, main menu. Main menu. Zależy, czy jesteśmy w Stanach, czy w Wielkiej Brytanii. Mamy też tu jakiś tryb multiplayer, ale nie będziemy chyba grać w multi, chociaż zobaczymy, o co chodzi. Jako gość dołączymy do jakiejś gry. Jest Spiel 4, czyli sobie wejdziemy na jakiś niemiecki serwer chyba. Spiel 4, ok. So spielen wir. Guest, win points, exit. Chyba nikt w to nie gra generalnie, z tego co widzę. Dobra, nieważne. Wychodzimy sobie z gry. No i tym samym kończymy już pastwienie się nad grą Grawitacja. W następnym odcinku zajmiemy się grą Aliens vs Predator, gdzie porozmawiamy trochę o tym, czy taki Predator i taki obcy z filmu Obcy, chodzi mi o ksenomorfa, mogłyby istnieć naprawdę i dlaczego Predator ma zieloną, połyskującą krew. To też bardzo ciekawy pomysł. A do tego będziemy używać pada, który dostępny jest do tego tabletu. Cóż, nie miałem wcześniej jeszcze tabletu, który współpracowałby z padem, więc całkiem ciekawe doświadczenie. Swoją drogą wszelkie takie gierkowe tematy będę od stycznia przenosił na Twitcha. Trochę to potrwa, żeby dobrze przystosować kanał, ale stwierdziłem, że nie będę rozwadniał tutaj stricte naukowego, popularno-naukowego kanału takimi treściami bardziej lekkimi. Co jakiś czas może pojawić się coś ciekawszego, natomiast większość będę chciał po prostu przeprowadzać tam na żywo. Także wszystkie informacje na początku stycznia. A Was żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.